Cześć, mam na imię Mariola. Witam Was w tym szczególnym dla mnie miejscu, ponieważ chciałam tutaj stworzyć zakątek dla wszystkich miłośników horrorów, thrillerów, sensacji, dystopii. W dniu dzisiejszym chciałabym Was zabrać do dla mnie wyjątkowego miejsca wykreowanego przez Jussi Alder Olsena, do Departamentu Q. Do świata Departamentu Q wkraczamy w trzech częściach. Pierwsza część to Kobieta w klatce, na której chciałabym się skupić w dniu dzisiejszym. Kolejny tom to Zabójcy bażantów i ostatnia do tej pory wydana pod tytułem Wybawienie. Dlaczego akurat ta seria? Ponieważ jest to pierwsza seria, która wciągnęła mnie do tego stopnia, że przeczytałam wszystkie trzy części w ciągu dosłownie 2 dni, a przy pierwszej części nie jadłam, nie piłam, na przemian się śmiałam, płakałam, bałam się, więc przejdźmy do Kobiety w klatce. Może zacznijmy od tego, czym jest Departament Q. To nowo powstały wydział w Policji Kryminalnej, który ma na celu zajmowanie się najtrudniejszymi sprawami, które do tej pory były nierozwiązane i tak naprawdę przełom lat, z których są czerpane sprawy, to jest aż 20, słuchajcie, lat. Wydział ten podlega bezpośrednio Wydziałowi Zabójstw w Policji w Kopenhadze. Teraz ciekawostka. Jego powstanie było na rękę wszystkim politykom, wszystkim kolegom Karla Morka, bo <clears throat> no nie był on zbyt lubiany, że tak powiem, wśród wszystkich swoich kolegów. Był arogancki, nie przestrzegał przepisów. Tak naprawdę poznajemy go u progu bardzo ważnych zmian w jego życiu, kiedy to przez nieprzemyślane decyzje ginie jeden z jego partnerów, a jego tak naprawdę największy przyjaciel staje się osobą niepełnosprawną. I tak naprawdę stworzenie tego wydziału i ustanowienie go jego szefem było trochę jak zesłanie. Najlepiej to tak naprawdę oddaje cytat, który Wam zaraz przeczytam. Na drzwiach faktycznie wisiała mosiężna tabliczka z napisem Departament Q. Tyle, że drzwi zostały wyjęte z zawiasów i stały oparte o pęk rur grzewczych ciągnących się wzdłuż piwniczych korytarzy. 10 wiader wypełnionych do połowy farbą nadal stało na podłodze, wydzielając smród. I w tych oto warunkach zaczął powstawać Departament Q. Karl dostał tylko jednego pomocnika, Asaba. Ale powiem Wam tak, Asab starczał ze 10 innych i jest tak niesamowitą postacią. W ogóle relacje Karla i Asaba są jednymi z moich ulubionych. I teraz oni we dwójkę w tej piwnicy <laughs> bez zamykanych drzwi zaczęli tworzyć cały departament od zera. Jeżeli chodzi o Karla Morka, to na pewno chciałabym w trudnych sytuacjach losowych mieć go po swojej stronie. A jeżeli chodzi o Asaba, to po prostu chętnie bym się z nim zaprzyjaźniła. Pomimo wszystkich tajemnic, które tak naprawdę nawarstwiają się wokół wszystkich trzech części, wyobraźcie sobie, że jesteście piękni, młodzi, przed wami obiecująca kariera polityczna, świat dosłownie ściele się wam u stóp. No faktycznie, no nie macie idealnie, bo macie pod opieką chorego brata, niepełnosprawnego i przeżyliście troszkę w swoim życiu, ale jednak w 90% wasz świat jest po prostu idealny. I nagle pewnego dnia, kiedy tak naprawdę myślicie, że udajecie się na wycieczkę, zostajecie porwani.
Straszna perspektywa, prawda? Ale to właśnie przydarzyło się Merete Lynggaard, która jest tutaj jedną z głównych postaci. I autor, powiem Wam, od samego początku pozwala Wam ją pokochać. Poznajemy jej historię, dowiadujemy się o tym, że jej rodzice giną w strasznym wypadku samochodowym. Ona tak naprawdę wychodzi bez szwanku z tego wypadku, a jej brat, młodszy Uffe, doznaje poważnego uszczerbku na zdrowiu i niestety już zawsze będzie osobą niepełnosprawną, nie mówi, żyje w swoim świecie i Merete tak naprawdę poza karierą polityczną to właśnie jemu poświęca swoje życie. Kiedy więc zostaje porwana, nie wali się tylko jej świat, ale także świat Uffego, który nie rozumie, dlaczego jedyna, jedyna ukochana, najcudowniejsza osoba ginie z jego życia. Ginie polityk, więc oczywiście, że wszystkie służby stają w gotowości, ale niestety poszukiwania nie przynoszą żadnych rezultatów i tkwi ona uwięziona przez bardzo długi okres czasu. I tak naprawdę, kiedy tworzy się Departament Q, dziwnym trafem postanawiają zacząć wszystkie te nierozwiązane sprawy od jej historii. I teraz, czy Merete zostanie uwolniona? Czy kiedy ją uwolnią, będzie jeszcze normalna? Czy Uffe jeszcze ją będzie pamiętał? Czy przetrwa to wszystko, co musi przeżyć w uwięzieniu? To musicie się sami niestety o tym przekonać, czytając książkę. Ja Wam gwarantuję, że będziecie wciągnięci w tą historię, że nie będziecie mogli złapać tchu, a strony kartek i książkę będziecie chcieli opuścić tylko i wyłącznie z Merete. Po prostu nie wyobrażacie sobie, żeby ta książka mogła zakończyć się w jakikolwiek inny sposób. Mam nadzieję, że już Was troszkę zainteresowały choćby te urywki i zwiastuny, które tutaj lecą <laughs> koło mnie w międzyczasie. Natomiast co do samej ekranizacji. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się po prostu ucieszyłam, kiedy ona powstała. Nie wiem, ile razy obejrzałam ten film. Ekranizacja powstała w 2013 roku i naprawdę chylę czoła, bo reżyser Nikolaj Arcel i scenarzysta Michael Nørgaard cudownie, ale to cudownie ujęli klimat tej książki. Oczywiście różni się troszkę od oryginału, ale książka ma 300-400 stron. W momencie, kiedy przekładana jest na duży ekran, ja rozumiem, że pewne wątki muszą być trochę zmienione, uproszczone, ale bardzo nie odbiegają od oryginału i to mi się podoba, bo ja kocham, jeżeli ekranizacja nie odbiega od oryginału, ponieważ wiecie, nie wiem jak wy macie, ale ja jak czytam, to w myślach kreuję sobie cały ten świat, jak wyglądają bohaterowie. I kiedy mogę to skonfrontować tak naprawdę z wizją innej osoby i ona nie odbiega tak bardzo od mojej, no to jestem zachwycona. Może w ekranizacji Asap jest odrobinkę przystojniejszy niż opisany w książce, ale mogę to wybaczyć, ponieważ w jego rolę wcielił się jeden z moich ulubionych aktorów, znany także z pewnej postaci w serialu Tyrant. Mam nadzieję, że jak obejrzycie, to kapniecie się, o kim mówię.
A w ogóle co do serialu, to jest cudowny. A aktorzy, którzy zostali dobrani do ekranizacji, Nikolaj Lie Kaas, który wcielił się w postać Morka. Ja nie mogę się przyczepić do żadnej miny, żadnego gestu, żadnego spojrzenia, które odbiegałoby od tego, co ja sobie wyobrażałam, czytając książkę. Po prostu jest genialny, no, uwielbiam. Zresztą to samo z Sonią Richter, która wcieliła się w rolę Merete. Matko, jak ona w fantastyczny sposób oddała cierpienie, to wszystko, co musiała znieść podczas uwięzienia Merete. Ja Wam powiem, że ja popłakałam się zarówno kończąc książkę, jak i kończąc film. Co do książki, niestety nigdzie nie odnalazłam jej w formie papierowej, ale jak najbardziej wszystkie trzy części dostępne są w formie e-booka, także zachęcam Was serdecznie. I bardzo proszę, jeżeli to zrobicie, jeżeli Was przekonałam do tej serii, to dajcie mi znać w komentarzach, jak Wasze odczucia, czy też Was tak pochłonął Departament Q i wszystkie związane z tym sprawy. Musicie wiedzieć, że nie będę mówiła tylko o książkach, ponieważ tak jak kocham czytać kryminały, thrillery, czy horrory, czy inne, inne pozycje, tak samo uwielbiam oglądać seriale. Mi się wstyd przyznać, słuchajcie, obecnie śledzę losy jakichś tak 12 seriali, <clears throat> także cieszę się bardzo, że nowe odcinki nie pojawiają się tego samego dnia, bo zabrakłoby mi czasu jako osobie pracującej na śledzenie losów bohaterów. Także słuchajcie, czekam na Wasze propozycje. Może Wy chcielibyście, żebym powiedziała o jakiejś książce, bo ja oczywiście nie przeczytałam <laughs> wszystkich pozycji świata. Być może coś fantastycznego mi umknęło, dlatego dajcie znać w komentarzach. Może chcielibyście, żebym tworzyła jakieś filmy tematyczne dotyczące jednego autora, albo jakiejś gamie seriali, czy filmów, które też sprawiły, że na przykład nie <clears throat> gasiłam światła do 3:00 w nocy, tak się bałam. Nie będę mówiła, o jakim filmie mowa, bo kiedyś być może nagram o tym Wam odcinek, ale zdarzało mi się, nie jedna firma energetyczna się wzbogaciła dzięki mnie. Także słuchajcie, przed nami, mam nadzieję, cudowne chwile, wiele fantastycznych odcinków. I właśnie, jeżeli chodzi o odcinki, to w następnym chciałabym Was zabrać w szczególne dla mnie miejsce. Spełniło się moje marzenie. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, który ma taką samą nazwę, to być może kapniecie się, gdzie Was zabieram, ale wiele lat marzyłam, żeby zwiedzić sobie pewne opustoszałe miejsce i udało się, słuchajcie, udało się, byłam, nagrałam dla Was materiał i nie mogę się doczekać, kiedy Wam go przedstawię. Będzie to za kilka dni, także śledźcie wszystkie moje dane, oczywiście linki macie w opisie. No i cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!